Siemanko, witam Was serdecznie. Z racji tego, że wczoraj nie było streamka, to jako materiał na dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie Summer Update'u. Niestety nie miałem okazji na tych test serwerach być. Także jakby będę się posiłkował tutaj troszkę tibia.com, troszkę gdzieś Tibiopedią, żeby w ogóle zobaczyć, co nas czeka jakby w nadchodzących update'ach. Zacznijmy sobie od pierwszej zapowiedzi. Pierwsza zapowiedź letniej aktualizacji. Tutaj mamy nowy kontynent, nowy resp z nowymi mobkami, tak? Jakby będą Candy Horrory, Candy Floss Elementale, do tego będziemy mieli Angry Sugar Fairy, Trufle, Cream Blaby, piernikowych ludzików, no i elementale miodowe, tak? Honey Elemental. Także sama koncepcja mapy jakby jest ok, w porządku. Nie było jeszcze czegoś takiego, jeżeli chodzi o Tibię, więc dla mnie na plus, że nie jest to po prostu kolejne zerżnięcie mobków i ich przemalowanie, tylko jest to coś zupełnie nowego, nowe sprity i nowe mobki. Do w ogóle dostania się tam potrzebujemy mieć ukończony Dreamcom True Quest i dostęp do bossów. W tym wypadku jest to Flaming Orchid oraz Catex Blood Tongue. Trudność tego obszaru, tego spota, niby ma on być porównywany z Lion Sanctum i Asura Palace, także gdzieś dla średniolevelowych, chociaż na ten moment średnie levele to w sumie 1K plus moim zdaniem. Gdzieś tam zawsze biorę sobie 50% stopki, można to nazwać po prostu średnim levelem. Ale no niech będzie, że jest to dla średnio łamane na niskolevelowych graczy. I jestem w sumie bardzo ciekaw, jak te spoty tam będą tam wyglądały. Czy będzie tam faktycznie dużo tych mobków, czy to bardziej takie pójść, pobić bestiarkę i jakieś bossy i zapomnieć, nie? Także tyle, jeżeli chodzi o pierwszą zapowiedź. Jeżeli chodzi o drugą zapowiedź. W kolejnej zapowiedzi mamy Soul Pity. Generalnie moje wyobrażenie o nich było troszkę inne. Jakby miałem trochę szczerą nadzieję, że Soul Pity tutaj będą na zasadzie szczelin z Diablo, jeżeli ktoś grał, to wie, o co chodzi, lub po prostu będzie to miejsce, gdzie jakby wchodzimy sobie ekipą I po prostu zbijamy falę mobów, ale dostajemy za to naprawdę masę expa, jakieś itemy, no wiecie, o co chodzi, nie? Jak w typowym takim RPG-u, powiedzmy, gdzie zaczyna to po prostu iść do przodu w miarę szybkim tempie, że po prostu będzie to jakieś ułatwienie i trochę liczyłem, że w tym kierunku pójdą. Gdzieś wierzyłem, że będzie to być może rozwiązywać trochę problem braku respów na niektórych serwerach, na pewne przedziały levelowe, ale oczywiście nie mogłoby być za dobrze, bo jakby gdzieś już się spotkałem z komentarzami, że zabiłoby to całą kwintesencję Tibii. Być może faktycznie by tak było. Same Soul Pity, z tego co tutaj widzę, polegają na zdobyciu koru, czyli rdzenia duszy z Fiendishów i z tego, co jest tutaj napisane w Tibiopedii, rdzeń duszy możemy też zdobyć z niezwykłego, rzadkiego lub bardzo rzadkiego stworzenia z tej samej klasy bestiariusza. Będą fale, z tego co widzę, mobków. Fale będą trzy oraz po tej trzeciej fali nastąpi bosik. Każda fala, z tego co widzę, ma inną ilość potworów. Jest 8, 4, 2 oraz boss. Będą miały one jakieś ładunki Sinister Embrace, z tego co widzę. Nie pozostawiają ani łupów, ani pyłu, czyli nie pozostawiają też dustów, nie można ich oswoić ani skurować. Ale z tego co czytam, że nie zostawiają w pierwszych trzech falach doświadczenia, zabicie ostatniego wroga i tym samym ukończenie wyzwania Soul Pit zapewni nam 1500% więcej PD niż zabicie zwykłego stworzenia. Gdzieś tam już czytałem, że była poprawka i 2,5 tysiąca procent mają dawać. Oczywiście jestem ciekaw po prostu, ile ma dawać taki mobek. Jeżeli ktoś z Was był na test serwerze i sprawdzał to, jak to wygląda, bardzo chętnie się dowiem, zostawcie komentarz, jak to po prostu wygląda. Z tego co widzę, to pokonanie bossa odblokowuje Animus Mastery, stworzenia dla wszystkich uczestników obecnych w chwili jego śmierci. Animus Mastery na stałe zapewnia temu stworzeniu 1% więcej doświadczenia za każdy odblokowany etap bestiariusza, maksymalnie do 3%. Czyli powiedzmy, jeżeli ja dobrze rozumiem, jeżeli mamy tam, nie wiem, guzle, tak jak jest to na screenie, który teraz pokazuję, to generalnie macie 1, 2 lub 3% więcej expa za niego. Jest to dość mało. Mam nadzieję, że gdzieś będzie rekompensata w postaci expa za zrobienie takiego pita. Jakby no ja nie mówię tutaj o jakiejś skali levelowej, że powiedzmy za zrobienie takiego pita dostaniemy cały level, ale no mam nadzieję, że trochę tego expa jednak wpadnie, jeżeli to ma być 2,5 tysiąca raza, 2,5 tysiąca procent.
Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolejną, trzecią zapowiedzią aktualizacji jest kolejny nowy teren oraz z tego, co widzę, nowe outfity. Sam teren będzie powiązany z misją The Rise of Podzilla, nowe zadanie. Trudność tego respa ma być gdzieś na poziomie bibliotek i Ingola, także tu już wchodzimy na, o, to bym gdzieś nazwał średnio levelowym spotem na ten moment, czyli podejrzewam, że gdzieś od leveli 400, 500 plus będzie można tam biegać. No oczywiście zaraz się znajdą osoby, które gdzieś tam powiedzą, że na 250 dadzą radę, jakby nie wątpię, ale pożyjemy, zobaczymy. Chociaż z tego, co widzę, wymagany jest co najmniej 300 poziom postaci. Nowe zbroje, nowe bronie, z tego, co widzę, są z tego obszaru. Same mopki, to z tego, co tutaj widzę, jest tylko Quara Looter, także samych mopków nie mam tutaj nigdzie opisanych. Zobaczymy, jak to będzie. Ostatnia, czwarta zapowiedź letniej aktualizacji, no to jest ta najmniej oczekiwana dla nas, chociaż no może źle to nazwałem, bo dostaniemy tak, przede wszystkim quick loot, tak, że można będzie wyjebać sobie X-Mouse'a i po prostu chipsoftową zbieraczkę sobie odpalić. No gdzieś było pewne, że w końcu to dodadzą, chociaż nie sądziłem, że dodadzą to za darmo. Myślałem, że to będzie jakaś opcja typu, nie wiem, za 750 TC-ków możesz odblokować sobie zbieraczkę. Chipsoft be like. Change my mind. Ale to, co mnie tutaj nie za bardzo zadowala, to jest zmiana cen na przede wszystkim Exercise Weapony, bo mamy z 7,5 miliona do 10, z 1 miliona do 1 250 tysięcy i najtańsza z 262K do 350K prawie. Oprócz tego zmiany są jeszcze na Might Ringach, Stone Skinach, UMP-kach, GSP-kach, no na potkach generalnie, troszkę na runach, chociaż na runach to nie powinno się aż tak odbić. No i to, co jest jeszcze fajne, no to Quick Sort Container, czyli będziemy mogli sobie w końcu porządnie posortować tego loota. Gdzieś myślę, że dla eków i dla paladynów będzie to dość duże ułatwienie. Także moim zdaniem jest to na plus. Sam update generalnie też na duży plus mi się wydaje. Będzie dużo nowych rzeczy, fajnych mam wrażenie, że w końcu ktoś tam poszedł po rozum do głowy i troszkę tych rzeczy zaczął dodawać z duchem czasu, bo no nie ukrywajmy, Tibia jest już grą troszkę boomerską i <laughs> nazwijmy to troszkę w niektórych kwestiach zacofaną, tak?
Ale myślę, że bo gdzieś jeszcze zanim odchodziłem na przerwę, było mówione, że jakaś nowa ekipa ma się zająć po prostu Tibijką, odświeżeniem jej i tak dalej. Stąd też mamy też update'y, jeżeli chodzi o zmiany starych spotów, tak jak było to w przypadku Fairwaya. Z takich ostatnich rzeczy, z takich łatek, to widzę, że ulepszono market interface, także można go po prostu więcej kategorii pokazuje po lewej stronie menu. Doszła jeszcze z 21 czerwca łatka, jeżeli chodzi o aktualizację, na przykład pitów, także tam gdzieś będą aż do 4% niby zwiększone te Animus Mastery, jeżeli chodzi o expa. Będzie jeszcze Well of Destiny, jeżeli chodzi o warsztat tych gemów. Natomiast na ten temat się do końca nie wypowiem, ponieważ jak odchodziłem z gierki, to te gemy dopiero weszły, także jestem absolutnie zielony w nie, więc nie chcę tutaj ani w błąd wprowadzać, ani gdzieś tam czegoś wymyślać, bo absolutnie nie znam się na tych gemach, na ten moment nawet nie wiem, szczerze mówiąc, jak je zdobywać, chociaż nie, one chyba z bossów lecą, ale jak je wsadzać, gdzie, tak, żeby było to po prostu wszystko dobrze zrobione. I to tyle, jeżeli chodzi o jakieś update'owe sprawy. To takie bardziej szybkie podsumowanie dla Was. Mam nadzieję, że w miarę treściwie to opowiedziałem. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę, zostaw suba i wbijaj na strumyki na Twitch TV/CeguaGame. Do zobaczenia, trzymajcie się. Yo!